W tym momencie jeden zielony listek z namalowanego drzewa spadł i wylądował wprost na gołej stópce dziewczynki. Zachichotała z radości i zaskoczenia. Jak to możliwe? Następnie zauważyła, że pod wpływem wiatru huśtawka zaczyna się bujać. Liście zaczynają delikatnie szumieć, a zza budy wyskakuje mały kundelek, który radośnie szczeka, tak jakby chciał się bawić. Ale śliczny piesek! Widać, że masz ochotę na harce. Milenka wpadła na pewien pomysł. Cała audiobajka dostępna w aplikacji Bajkowe Poddasze. Pobierz w Google Play lub App Store. Zapraszam.